Ciągle próbuję zrobić te animacje, ale nadal wyglądają jak gówno. Jestem Janek. Jeżeli ty nie chcesz być jak Janek i chcesz robić płynne animacje w DaVinci Resolve, to obejrzyj ten film, bo pokażę ci kilkuminutowy poradnik, bo jest to mega proste. Mamy trzy typy animacji. Animacja początkowa to jest start naszej animacji, czyli na przykład obrazek nam wchodzi od góry, od dołu. Później mamy animację środkową, czyli na przykład ze środka idzie do boku nasz obrazek i to jest animacja środkowa. Może tak samo być, że ten obrazek będzie stał nam w środku. I animacja końcowa to jest animacja, która powoduje, że nasz obrazek wychodzi z ekranu. Dobra, pokażę to mega szybko. Dajemy tak, sześćdziesiąt klatek tutaj na naszym timeline'ie. Wchodzimy tutaj w nasz yy, timeline. Przeciągamy nasz obrazek, który chcemy animować. No i teraz wchodzimy szybko do Fusion. W Fusion mamy nasz obrazek, mi się ładuje. I teraz jak zobaczycie, to mam tutaj zbyt mały rozmiar naszego obrazka. To odłączam to, daję background, podłączam to, klikam background, image, auto resolution i ustawiam tu y, rozmiar naszej projektu, naszego projektu. Do background dajemy merge, tutaj możemy dać. No i dajemy tu, klikamy shift spacja, piszemy transform. No i mamy tak, dajemy pierwszą klatkę, wchodzimy tutaj, dajemy keyframe, dajemy to mega do dołu, możemy jeszcze zmniejszyć to nasze zdjęcie, dajemy to do boku, ja to dam i dam to do dołu. To będzie nasza animacja początkowa. Idziemy powiedzmy dwadzieścia cztery, no dwadzieścia klatek do przodu. Dajemy nasz Y na zero przecinek pięć, możecie też to podnieść swoją myszką na zero przecinek pięć. Ja daję zero przecinek pięć, bo to jest środek. No i nasza animacja teraz powinna wyglądać coś takiego. I wygląda to drętwie, dlatego wchodzimy tu, kontrol A, Ease, dajemy Out Cubic i to jest najlepsza animacja dla naszej animacji początkowej. To jest najlepsze ustawienie grafu do naszej animacji początkowej. Wtedy, jak widzicie po grafie, to przyspiesza i później zwalnia. Czyli animacja wygląda tak. I wygląda to już płynnie. Teraz, jeżeli chcemy naszą animację środkową, to dajemy znowu transform. Idziemy na tą ostatnią. No i jak tu mam dwudziestą, no to dam na sześćdziesiątą, nawet siedemdziesiątą kratkę. I tu już nie musimy klikać, ale możemy kliknąć. Przechodzimy, żeby to się prze-, przeniosło do boku. No i jak mamy to już u boku, wchodzimy znowu w spline, otwieramy to. Tutaj mamy pierwszą animację, tą drugą animację to po prostu robimy, klikamy S na klawiaturze. Przeciągamy ease in, ease out, przeciągamy tutaj na środku. No i mamy gotową animację drugą. I widzimy, że jest to płynne. No i ostatnia animacja, czyli animacja końcowa. No to dajemy znowu, powiedzmy, z siedemdziesięciu dajemy pięćdziesiąt klatek, no to będzie sto dwadzieścia. Mamy na sto dwadzieścia. Znowu zaznaczamy tu i, i dajemy Y do dołu.
No i jak mamy Y do dołu, wchodzimy znowu w spline, otwieramy tu i zaznaczamy te ostatnie dwa keyframe'y. Dajemy ease i in cubic, bo jest to najlepszy graf dla naszej animacji końcowej. No i nasza animacja powstała właśnie tak. I żeby nadać całej płynności, to możemy włączyć w ustawieniach transform. Dajemy ustawienia, motion blur klikamy. Możemy tu zwiększyć na cztery, możemy to zwiększać. Ja tutaj zostawię tak, jak jest. I nasza animacja z motion blurem teraz wygląda tak. Ok, i dlatego daliśmy motion blura, żeby ta nasza animacja, jak ona jest w ruchu, to wtedy rozmywa się nasza ikonka. Zobaczcie to sami. No i co? I to wszystko. Jeżeli chcecie, możecie eksperymentować w tym spline'ie. A jak wam się spodobał taki film, to daj subskrypcję, lajkę w górę i komentarz, co mogę nagrać następnego. Siema.